Cześć. Widziałaś kiedyś psa, który sam się wyprowadza? O, dziękuję bardzo.
Gustaw!
Nie.
Gustaw!
Nie! Uciekłem to uciekłem. Zostaw!
Gustaw!
<laughs> Ale przytargałaś ze sobą arsenał. Tylko nie wiem po co. Skoro i tak dobrze wiadomo, czym pies naprawdę lubi się bawić. A wiecie, czego pies naprawdę nie lubi? Chodzenia do dentysty, bo od takich kamulców i patyków można sobie poharatać nieźle dziąsła i zęby. Piłka? W sumie piłka może być.
Guciu. A, jednak co? Podobają ci się zabaweczki?
Dobra, nie czochraj, tylko dawaj piłkę.
Podobają ci się zabaweczki?
No dawaj. Dobra, słuchajcie, teraz serio. Jest taka sprawa. Takie piłki są za małe i pies może je połknąć i sobie zrobić krzywdę i się udusić na przykład. A patyki i kamienie to w ogóle odpadają, bo mogą poharatać dziąsła i zęby. Ja się kładę. Wow, a ten talerz to się nie potłucze? Boczkowi by się podobało. No dawaj, rzucaj no. A, trafiłaś wiewiórkę! Jak coś wiewiórce nic się nie stało. Jestem gotów na kolejny aport. Aportaż. O, siusiu. No i już. A skąd ty w ogóle masz taki nietłukący talerz? Ale żeś to rzuciła, ty masz jakieś chore nadgarstki czy coś? I czy jeżeli u rąk są nadgarstki, to czy u stóp są podgarstki? Tak mnie to filozofowanie jakoś rozkojarzyło, że... <laughs> Haha, biegnę! Zdobyłem ten szczyt. Jest to najwyższy szczyt w okolicy. I zbiegam z prędkością światła! Dawaj, aportuj mnie, złap mnie! Czemu już nie biegniesz? A, masz kondycję. No i ty właśnie taka jesteś, wiesz? Proszę mi teraz tutaj nie świstać, bo ja jestem zajęty. Siup, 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 siup i jeszcze siup, siup. Dobra, co chciałaś? Słucham. Znowu ten talerz. Nie ma mowy! <laughs> Haha! Kamerzysta, nagraj mnie, jak biegnę. Cholerka, czego ta wariatka ode mnie chce? Wciska mi ten talerz i wciska. Ech, chyba będę musiał się z nią pobawić, bo nie da mi spokoju, nigdy mi nie da spokoju. No już aportuję, biegnę!
Brawo, no!
Ej, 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 popatrz, to ta wiewiórka.
Bierz!
Ej, on udawał, tylko nic mu nie jest. Robię to specjalnie dla ciebie i to jest ostatni raz. Już biegnę po ten talerz! Jestem za szybki, nawet nie wyhamuję. Lecę dalej! Galop, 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 galop. Coś ty mi tu za buzdygan jakiś przyniosła, wiesz co? Ja się nie będę bawić bronią białą, ja jestem pokojowy. Ani taką kolorową bronią też nie. Wydaje mi się, że ona dzisiaj chce za wszelką cenę potrenować aportowanie. Czyli póki nie zacznę aportować, to nie wrócimy do domu. Oj, nie widzi mi się spać na dworze. Tak, to jest moja piłka, brawo człowiek. Tup, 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 tup. Znalazłem piłkę, ale jej nie podniosę. Ha! Tego to się nie spodziewałaś, co? Czego ty nie rozumiesz? Nie chce mi się biegać za piłką.
Sama przyniesiesz, tak? Dobry człowiek! Brawo! Uczy się. Moja, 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 moja! Podanie do Gustawowskiego! Moja, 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 moja! Mam! Nie mam. Mam!
Pora na mój popisowy numer. Zwódź unik.
Dobrze, że nie widzę kolorów, bo zielona piłka na zielonej trawie to masakra.
A widzisz, mówiłem, że można to połknąć. Trzeba uważać.
Kurczę, no ja się trochę martwię, co ta szalona wariatka jeszcze tam ma ze sobą w tej torbie. Ja to bym sobie usiadł. Tutaj kuperkiem. Tu dam nogę. O, jak fajnie. Co mi pani tu piszczy tym ciastkiem? Dobra, udaję, że jej nie znam. Mam dość. Chyba zasłużyłem na obiadek, co? No. Takiego jednego pypcia tylko? Skandal! No i to jest normalna porcja.
Możesz. Dobry pies.
Jezu, jakie to jest pyszne. No, powiem ci, że chyba mogę jeszcze poaportować.
No to na pożegnanie podsumujmy sobie. Czy pies powinien aportować kamienie, patyki i małe piłeczki? Nie, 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 nie. Pamiętajcie, aby do aportowania zabierać odpowiednie zabawki. A ja uciekam do domu. Cześć! Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego.
Tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Niam, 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 niam.